Słuchajcie, wy udajecie, że nie kupujecie, ja udaję, że nie kupuję, on, ona, ono też udaje, że nie kupuje, a wszyscy i tak jakoś magicznym cudem mamy najnowszego Batmana, albo będziemy za chwilę mieć najnowszego Batmana numer 158. Jak do nas dojdzie? Jeph Loeb, Jim Lee, Scott Williams i Alex Sinclair na kolorach w komiksie Batman Hush, czy może Batman H2 Ash, bo H2 Ash to jest tytuł najnowszego dziełka tej, no chciałem powiedzieć trójcy, ale to przecież już w tej chwili jest czwórca, no bo Alex Sinclair to już przecież też pełnoprawny członek tej załogi, on nakłada tutaj kolory i podobnie zresztą jak w pierwszej części Husha. Zaraz się przekonamy, tutaj powiem Wam na końcu tego programu, czy mamy tutaj arcydzieło, czy też mamy tutaj po prostu kolejny numer Batmana. Na to musimy poczekać wszyscy na konkluzję. <laughs> Dwie okładki, Batman Hush, czy H2 Hush, zwykła. Kupiłem, słuchajcie, bo chciałem się po prostu przedrzeć, jak to drzewiej bywało przez zwykłe wydanie, takie zeszytowe, po bożemu, odrzucić je na biurko do kawki i powiedzieć sobie, przyszedł nowy numer Batmana. Jestem tak samo podekscytowany jak 20 lat temu, kiedy rysował to Jim Lee. To tak samo teraz jestem podekscytowany, że mamy nowy komiks Jima Lee i z tej właśnie intencji kupiłem sobie regular cover, bez fajerwerków, no ale potem zobaczyłem, jak brałem preorder, potem zobaczyłem, nie chciałem w ogóle przesadzać z tym komiksem, ale potem zobaczyłem, że jest też gatefold, czyli rozkładana okładka i ja Wam ten gatefold pokażę. Zobaczcie na to, to jest potrójna okładka autorstwa Jima Lee. No, szkoda, że się nie łączy w trzy, że nie wyłania się całość tutaj z tych trzech części, tylko tutaj randomowy Batman, no przynajmniej trochę zrekolorowany w porównaniu do tego Bad Boya. No i tutaj dwustronicowa okładka, chyba wydana też jakoś oddzielnie, chociaż nie jestem pewien. Wariantów już innych nie brałem, no w końcu nie można dać się zwariować tym łupieżczym wydawcom chcącym wydusić z nas ostatnie grosze. No ale na Jima Lee się skusiłem, bo potem mówię, nie będę tego szukał po trade paperbackach. Także tego, tu się tego, tu nie, uwaga, nie ma nic na stronie tylnej okładki, więc tak naprawdę okładka mogła być potrójna. O, jest tylko issue 157 i tyle. Także to sobie odłożymy ad acta. Przypominam, że jest jeszcze coś takiego, jest jeszcze blank. No blanka kupiłem w celach wypełnienia go, tudzież zarysowania, zobaczymy, czas pokaże. Natomiast jest jeszcze taka wersja, ale tą kupiłem powiedzmy z takiego bardziej, no, zawodowego obowiązku, chociaż całkiem przyjemnego. I uwaga, niespodzianka, Ashcan. Dostałem w prezencie jakiś taki gratisik. Exclusive Lounge Party Ashcan. Ashcan to jest taka miniaturka, to się kiedyś wydawało jeszcze lata temu, pamiętam jak tam były Ashcany różnych wydawnictw Image, Marveli, jakichś takich nowych wydawnictw, zwłaszcza nowe wydawnictwa takie w latach 90. wypuszczały. Mam chyba jakiś Ashcan Runa, Rune. Jakiś taki znakomity komiks, znaczy graficznie znakomity, bo <laughs> nigdy nie czytałem. Znakomity graficznie, który zdobi moją półkę i koniecznie musimy sobie zrobić tego bad boya, który się nazywa Rune. Rune, Barry Windsor Smith tam porządnie nadawał, jak należy i to właśnie też miało swój Ashcan, gdzieś też go mam, pokażę Wam. No i tutaj mamy taką miniaturkę.
Tutaj jest jakiś ziomek. Jestem ciekaw w ogóle... Nie, to jest chyba okładka jedna z tych, które były na tej potrójnej. Aż sobie muszę sprawdzić, bo tu tak się zdałem sprawę, że to jest jakaś nowa okładka. No a ja, że pamięć mam dobrą jak świnia. Zobaczcie, tu jest jakieś, nie wiem, albo coś wzięte ze środka, bo to nie są te okładki. Albo coś wzięte ze środka, albo coś z jakiegoś następnego numeru. No bo to też może tak być. A nie, bo w ogóle to jest Ashcan numer 159. Dobra, bo ja tu międlę, ja tu ględzę, a wy już widzicie dawno i chcecie chwycić mnie za łeb i gorzko zawołać, a raczej krzepko czy gromko zawołać: Martewicz, co ty pieprzysz? To już jest następny numer. No to słuchajcie, następnego numeru nie będziemy zdradzać, ale zobaczcie, jak ktoś nie widział numeru 159, to jest exclusive preview by moi. No i zobaczcie, co tutaj będzie. Będzie trochę takiego malowania. Jezu, nie mogę uwierzyć, że produkowałem się przez pół minuty na temat Ashcana i szukałem okładki, podczas gdy wystarczyło tylko wykazać umiejętność piśmienności, tak to chyba trzeba powiedzieć, czy piśmiennictwa, a przynajmniej uczoności w piśmie, o tak, no ja w piśmie może uczony to nie za bardzo jestem, ale jako tako piszę i czytam, więc aż dziw, że nie zauważyłem tego numeru 159. No ale słuchajcie, nie takie nawijki już tutaj przechodziły bez większego echa. Nie wiem, czy się z tego śmiać, czy płakać, ale tak właśnie było. Także zobaczcie, macie tu nie tylko tego, ale też exclusive preview tego, co nas czeka w przyszłości. Batman numer 159, Hush, bohater na okładce rodem z lat 90. i tyle. No dobra, no to przechodzimy z właściwą sobie jędrnością do meritum, no ale zanim to zrobię, muszę to, <laughs> słuchajcie, shameless plug, The Walking Dead Deluxe numer 100, blank cover autorstwa mojego, by moi, do dostania bez ceny minimalnej pod linkiem w opisie filmu, zobaczcie na to, w środku, no, w środku numer 100 z komentarzem autorskim Roberta Kirkmana, teraz to wychodzi stereo i w kolorze, ja to zbieram, no i przy okazji kupiłem kilka takich numerów The Walking Dead numer 100 i wystawiam je, bawię się rysowaniem tych zombiaków, jeszcze póki co mi się nie znudziło, także zapraszam serdecznie. Link bez ceny minimalnej można go zdobyć, także bywają okazje, zapraszam serdecznie w opisie filmu. Do tego licytacja oryginalnej planszy w tym tygodniu, Henryk Kaydan, Droga do piekła, strona 14, format A3, zobaczcie na to. Także jeżeli ktoś zbiera oryginalne plansze, jak znacie mnie, to wiecie, że ja też zbieram oryginalne plansze, hobby bardzo przyzwoite, bardzo fajne, to ma okazję łyknąć również i tego Bad Boya, również w licytacji BCN. No dobra, słuchajcie, to już tym razem naprawdę jedziemy, chociaż kusi mnie, żeby wyciągnąć ręce po omnibusy, które do mnie przyszły, no ale coś musimy zachować na następną nawijkę. I od razu Wam powiem, że przeczytałem to. Przeczytałem tego Bad Boya, przestrzeliłem się przez to jak kamień wyrzucony z procy i wszystko zapomniałem <laughs> od razu, ale nie na tyle, żeby nie nawinąć, także dzisiaj nie będzie tak źle. Zresztą jak czytałem pierwszego Husha, to też wszystko zapomniałem od razu. No i powiem Wam tak, od razu Wam powiem, Bo wbrew szumnej i buńczucznej zapowiedzi na początku filmu nie będziemy czekać do końca, to od razu Wam powiem, jak ktoś jest zainteresowany krótkim takim soundbite'em, gdzie idziemy, to jest to zupełnie to samo mambo jumbo, co było w Hushu numer 1. Jest tu Jim Lee, jest tu Jeph Loeb, jest tu trochę mroku, jest tu Alex Sinclair. Czytaliście Husha 1, prawdopodobnie Hush 2, coś bardzo zbliżonego. Tak bym powiedział po lekturze. Słuchajcie, od pierwszych chwil Batman wiedziony narracją Jeffa Loeba jedzie nad, no chciałem powiedzieć nad morze, ale on jedzie gdzieś nad rzekę czy coś, nad zatokę jakąś gothamską. No bo jak wiadomo, Gotham i Metropolis to są nieśmiertelne, nieśmiertelne repliki Big Apple, czyli Nowego Jorku, każda w swoim wydaniu. No i tutaj okazuje się, i to obiecuję, że to jest ostatni raz, co będę streszczał fabułę, okazuje się, że ktoś wywalił zdechłe ryby. Surprise! Ale tak właśnie było. Fajne są te piranie narysowane przez tego. Słuchajcie, trochę spoilerów tu będzie graficznie, także ostrzegam, jak ktoś nie czytał i jest koniecznie ciekaw, co też pojawi się w numerze 158, kto zginie, kto oszaleje i kto zje czyjego kanarka, no to nie oglądajcie. Natychmiast wyłączcie ten program, a potem powróćcie tutaj i no będzie tutaj parę spoilerów, no ale nie aż takich, bo to pierwszy numer dopiero, żebyśmy tam zupełnie się nie mogli z tego pozbierać. Więc tak, wchodzi Batman, wesołym oberkiem rozwala zbirów portowych i znajduje Jokera. Ale zanim go znajdzie, znaczy jak już go znajdzie, no to oczywiście tutaj zawiązuje się akcja, że wszystko idzie tits up. No i zobaczcie, ja też odwrócę tits up ten komiks, Hush. No i tak bym powiedział, ten Jim Lee prowadzi tą narrację bardzo po bożemu. Nie ma tutaj niczego takiego, co by sprawiało, żeby nam te włosy na głowie stawały, przynajmniej moje, tak bym powiedział. I tak się zastanawiałem, czy to źle, czy dobrze. Ale ostatecznie stwierdziłem, że to chyba dobrze. Oczywiście nie pogardziłbym kilkoma panelami na połowę strony, które by tam podkreślały owłosioną szczękę Bruce'a Wayne'a w jakiś fajny sposób, albo co takiego, co tylko Jim Lee umie robić najbardziej. No tu akurat jest bardzo fajny splash, ale tego aż tak dużo nie ma. Nie? Jest to dosyć uproszczony komiks i tak się zastanawiałem, jak już mówiłem, czy to dobrze, czy to źle i doszedłem do wniosku, że to dobrze. Dlaczego? Dlatego, że Lee się tutaj podporządkowuje narracji. I to jakoś działa, przynajmniej się rozumie, co tu się dzieje. Nie ma takiego wrażenia, które ja miewam czasami w tych nowych komiksach. Na przykład ostatnio omawiałem nowy numer Spawna, może widzieliście. Kupiłem randomowo z tyłka jeden z nowych numerów Spawna i zacząłem to czytać i nic z tego nie rozumiałem, czytając to. No, nie żeby to było jakieś zdziwko dla mnie, że nie rozumiem czegoś, co czytam, bo to mi się zdarza niestety nader często. No ale tutaj w tym przypadku wszystko wiadomo i to jest wielki plus, wielkie propsy, że cokolwiek by nie mówić o tym numerze, jest tu jasność narracji, a to jest rzadkość, słuchajcie, aż mi wstyd, aż mi wstyd, że muszę o tym mówić, ale w dzisiejszych komiksach jest to duża rzadkość, że wiemy what the hell is going on. Bo twórcy dzisiejsi nie umieją w całej swojej masie robić narracji, robią tylko staty z Photoshopa, coś wklejają, jakieś twarze randomizowane, za chwilę będzie ten, za chwilę będzie AI wklejało już. To ciekawy jestem, czy AI będzie potrafiło lepszy storytelling zrobić niż te nowe ziomki z Marvela i DC. Nie zdziwiłbym się, no ale to jest temat na inną nawijkę. Zobaczcie, tutaj mamy naprawdę takie po bożemu te. Ktoś mógłby powiedzieć nawet, że Jim Lee tutaj idzie bardzo minimalistycznie. Może i tak, może i wakacje czekały. Ten drugi numer chyba troszeczkę lepiej wyglądał w tym Ashcanie, tak bym powiedział. Ale to też jest pierwszy numer i tu widać, że dwójcy tych głównych storytellerów już tym razem zależy, czyli Loebowi i Lee, zależy przede wszystkim na przedstawieniu historii. No, nie żebym tu historia była jakaś głęboka, tu jest kilka obligatoryjnych scen, a to Talia Al Ghul budzi Bruce'a Wayne'a z morderczego uścisku śmiercionośnych piranii, a to tutaj zupełna mambo jumbo scena w Batcave. I tutaj muszę się zatrzymać. I to wszystko tak się strona po stronie międli, obligatoryjnie tajemnica się zawiązuje, Hush wyłania się z nicości i potem się dopiero tam dalsze wątki jakiejś tajemnicy mają rozwikłać, jak rozumiem, w tych następnych odcinkach. Czyli powtórka z rozrywki. To natomiast <laughs> tutaj mnie zawsze śmieszą te historie z Batmanem. Słuchajcie, ja jestem już za stary na to. Tak czasami sobie sięgam do tych nowych komiksów z Batmanem, patrzę, co się dzieje i jedno, czego nie rozumiem, to jest ta fascynacja tą Bat-rodziną taką. Ja rozumiem, że w latach 60. stanowiło to swoiste novum, czy coś, czy nawet wcześniej, ale dzisiaj, żeby się zachwycać tym, że Batman ma 7 Robinów i w ogóle każdy z nich ma 7 atletów i w dodatku 3 z nich ze sobą tam konkuruje, jeden to jest syn Bruce'a Wayne'a, ja nie wiem, kto jest kim, to wszystko wygląda podejrzanie, robi się z tego mambo jumbo. Jakoś tak ten Bruce Family mi jakoś nie podchodzi, słuchajcie. Może to mój problem, ale jakoś mnie to tak, nie wiem, to jest zbędne dla mnie. Ja swojego Bruce'a Wayne'a pamiętam jako kawalera, który gdzieś tam się umawiał z Vicky Vale albo z jakąś inną dziewczyną i tyle, tak podobnie jak Clark Kent, póki jeszcze nie poślubił Lois Lane. A tu nagle dowiaduje się, że w dzisiejszym kontinuum super ten Batman ma w ogóle jakiegoś syna, coś, jakąś dalszą, bliższą rodzinę, 7 serii pobocznych, no chyba cash grab jest jedynym usprawiedliwieniem, że to DC jeszcze ciągnie, no ale widać się to sprzedaje, skoro się sprzedaje, to DC ciągnie jeszcze bardziej, no i tyle. To nie jest mój Superman, sorry. Ale to już zupełnie inna bajka. No dobra, no to tak tylko chciałem powiedzieć, że Jeph Loeb tu nawiązuje do tej całej sytuacji i troszeczkę udaje mu się też wybrnąć z tego, bo niby się wpisuje w continuity, ale też widać, że go to męczy. Że ten dialog taki tu na siłę cool, okej, jaki to Nightwing jest fajny, no gdybym miał 16 lat, to może by to przeszło, mnie zainteresowało, ale tak to tylko ziewnąłem rzewnie i doceniłem tylko cień, który rzuca ten zegar w wykonaniu Alexa Sinclaira, bo tego nie było nawet na rysunku Jima Lee, a przynajmniej chyba Jim Lee nie dał tutaj żadnego tonu, a mimo to kolorysta fajnie ten cień posadził, także propsy. I bardzo po bożemu to jest, nawet te sceny, które kiedyś byłyby bardziej może fancy, schmancy, no Jim Lee lubi te swoje close-upy na twarzy takie robić, mu to fajnie wychodzi, no oczywiście obligatoryjna pani wyłaniająca się z nicości, chociaż jest tego mniej niż w Hushu 1, To gdzieś widzę tutaj być może celowe takie troszeczkę, a być może deadline'owe trzymanie się bardzo takich ściśle określonych ram narracji. I wychodzi to komiksowi na dobre, bo przynajmniej jest czytelny. Chociaż tak jak mówię, gdyby tam może jeden czy dwa spready czy splesze więcej się tu pojawiły, albo dodano by parę stron, rozciągnięto by to trochę, to mi się nie obraził, bo jak się tak wizualizuję to, co widzę tu, versus to, co pamiętam z Husha jedynki, jest to omówione na nawijce, sięgnijcie sobie, jak chcecie, albo versus nawet Batman i Robin, All Star, no to to wygląda tak bardziej przyziemnie, to wygląda trochę jak Superman Jima Lee, też tam nie było za bardzo czym pisać do domu, albo jak takie trochę Divine Right, o Divine Right, czyli coś, albo jak jego Fantastic Four, że tam ten pierwszy numer też tam był trochę taki narracyjny, a za dużo tych rysunków takich seksownych, w sensie kunsztu Jima Lee, to co lubimy najbardziej, czyli kreseczki, dynamika, mroczne bitwy, to tego nie było za dużo. No i tu prawdopodobnie ma to związek z tym, że Loeb jednak zaplanował niemiłosiernie twardo to wszystko, chociaż w niektórych sytuacjach mam wrażenie, że Jim Lee rzeczywiście idzie trochę po bandzie, trochę upraszcza. Może jakieś tam wakacje się tkwiły, może jakiś urlop w tle i tak dalej zamierzony, spieszył się już tutaj. Ten Batman jest trochę głowa za bardzo w lewo mu odchodzi. No, także może gdzieś tu i taki attempt, taka próba zrobienia takich wybijających się na czytelnika ilustracji nadal tutaj jest, natomiast rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z dość prostym stylem jak na Jima. No ale tak jak mówię, przynajmniej jest tutaj spójna historia, no i też od czasu do czasu jakichś tam zaskakujących zwrotów akcji nie brakuje i tych, i spleszy. Chociaż zwykle one są nieco mniej przytłaczające graficznie, jak tak sobie porównam z tymi starymi komiksami, to zdecydowanie jest tu tego mniej. Mniej tu jest takiego czarowania czytelnika bajerami, no a bazowy rysunek jest jaki jest. Tutaj Jim Lee razem ze Scottem Williamsem nie zrobili zbyt wielkiego progresu od lat 2000, a nawet wcześniej. Także tego. To be continued, słuchajcie, niespodzianka. Tutaj są wszystkie okładki, znaczy niespodzianka, że będzie continued. Tutaj są wszystkie wariant covery, jest ich sporo, jak widzicie, więc jak ktoś nie widział, to może sobie porównać. Ale no, ja wziąłem tylko te Jima Lee, no przecież nie będę się tu starał, chociaż tutaj jest jakiś, którego nie mam, patrz panie, jaka perfidia. No, natomiast kto by się w tym wszystkim połapał? Ja na pewno nie, słuchajcie, wziąłem, żeby jak za dawnych czasów delektować się nowością od Jima. I co słowem podsumowania? Słuchajcie, zeszyt nie jest drogi, ja bym proponował sobie kupić i samemu przeczytać. Wiem, powiedziałem co wiem, ale według mnie jak ktoś lubi Hush pierwszy, jak ktoś lubi te komiksy Jepha Loeba i Tima Sale'a nawet, no to tutaj moim zdaniem też ta intryga całkiem podobnie biegnie. Myślę, że nie odbiega to od tego, co Loeb prezentuje w tej nowej sadze The Last Halloween, Batman The Long Halloween, The Last Halloween. No to już zupełnie nie ma o czym pisać do domu na tych stronach.
I tyle. Także jak dla mnie, jak widzieliście filmik na nawijce, ten z oryginalnym Hushem, to wiecie, że dla mnie Hush jest przereklamowany, jest to komiks dosyć średni. Owszem, na Jima Lee fajnie sobie popatrzeć, ale Jeph Loeb nic nowego tam nie robi, tylko pasożytuje na tym, co było wcześniej. I tu mam wrażenie, że jest po prostu kontynuacja. Jakby mi ktoś tak dał odcinek tego Husha 1, a potem dał odcinek Husha 2, to powiem Wam tak, nie rozróżniłbym za nic w świecie. Tak przynajmniej mi się dzisiaj wydaje. Ale mimo wszystko, w dobie dzisiejszych komiksów rysowanych w Photoshopie, bardzo taką prostą kreską, gdzie do Jima Lee tym twórcą jest zupełnie bardzo daleko, to myślę, że to jest pewna ciekawostka i no jeszcze ten stary znaczek DC, nie wiem, co znaczy all in, może jakaś inkluzywność, że all included, all are in. <laughs> Może wy mi podpowiecie, zobaczcie tutaj ewidentnie uderzenie do Legacy fandomu, tym trójkącikiem prosto z Superman Triangle Era. Ktoś tam wreszcie zaczyna się budzić z dogmatycznej drzemki w DC i dostrzegać, że są ludzie, którzy chcą kupić komiksy nawiązujące do lat 90. Miejmy nadzieję, że przyniesie to ze sobą nowe jakieś omniaczki, Breyfogla, Aparo i tak dalej, no ale tymczasem Borem Lasem mamy to. I powiem Wam tak, że w potoku gówna, które zalewa nas od DC i Marvela, to jeszcze daje radę. Jak ktoś lubi stare komiksy i szuka czegoś na rynku, żeby sobie coś przypomnieć, jak to było i tak dalej, no to jak najbardziej tutaj to go przeniesie do lat 90. późnych, do wczesnych lat 2000. Nie żebyśmy chcieli żyć samą nostalgią, nie żebyśmy chcieli żyć samą nostalgią, ale smutne jest to, że niewiele lepszego się obecnie w komiksie DC i Marvela, tym superhero bazowym, dzieje. I to jest chyba bardziej smutna konstatacja niż to, że Hush 2 to jest po prostu taki reused czy rehashed, nie Hushead, tylko Hushead, rehashed Hush 1. No, na bezrybiu i rak ryba i właśnie takiego raka tutaj jako rybę na spokojnie zaprezentowaliśmy. Dobra, słuchajcie, więcej tu nie będę międlił. Każdy sobie i tak sprawdzi sam, bo niby, tak jak mówiłem, każdy udaje, że go to nie ciekawi, no ale każdego ciekawi, <laughs> hello. A i tak wszyscy wiemy, co będzie, więc tyle. Słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie kanał, polajkujcie film, skomentujcie, bo to zawsze coś daje. Tymczasem Borem Lasem dziękuję wszystkim, trzymajcie się, bądźcie zdrowi, do następnej nawijki.